Dzień dobry wszystkim kochaniutkim widzom. Bardzo bym chciał wam polecić stronę GameHack, bo naprawdę wystarczy, że będziecie grać w różne darmowe gry i zdobywacie oto takie kamienie dusz, za które później możecie sobie kupować oto takie na przykład skrzyneczki, z których wpadają wam różne nagrody, a jak już taką otworzycie, to wrzucacie ją sobie do ekwipunku albo sprzedajecie. Bardzo polecam. Ja na przykład boję się trochę kupić skrzynkę, bo może mi wypaść runa, ale mogą też to, kamienie dusz i w ogóle. Ale jakby mi wpadła taka runa, to też spoko nagroda, tylko właśnie wolałbym taką nagrodę. Ale ogólnie polecam, bardzo fajnie strona, ponieważ tak jak mówiłem, możecie wygrać różne nagrody za granie w gry. Polecam wbić, link będzie w opisie i polecam zarejestrować się przez link w opisie. Pa, pa!